Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na projekt Denko. Gdybyście mieli szansę zobaczyć, jak w obecnej chwili wygląda moje biurko, nie widać na nim ani centymetra kwadratowego wolnej powierzchni, ponieważ cały obszar biurko, biurka, czyli mniej więcej myślę, że metr, metr dwadzieścia jest zawalony pustymi opakowaniami. Ehm, sprawdzałam wczoraj na moim kanale, kiedy ostatnio robiłam projekt Denko dla Was, kiedy ostatnio mieliście szansę obejrzeć taki filmik i było to jakoś w połowie lutego, co oznacza, że to wszystko zużyłam w, w ciągu ostatnich czterech miesięcy, czterech miesięcy, może tydzień, dwa, nie więcej. Także pokażę Wam dzisiaj, co w ciągu tych ostatnich miesięcy zużyłam. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko szybko pójdzie, choć no, ilość <laughs> rzeczy jest po prostu zastraszająca. W każdym razie pokażę Wam to dzisiaj wszystko. Ja lubię takie filmiki robić z tego względu, że mogę Wam powiedzieć, jak dane produkty się spisały. Czasami tak jest, że używamy czegoś i mówię, ja na przykład mówię Wam w ulubieńcach, że to było fajne, to było fajne, ale jednak najlepiej wydać opinię o danym produkcie dopiero jak on się skończy, to ona jest taka najbardziej rzetelna, najbardziej uczciwa. Jeszcze tylko Wam powiem, może wprawne oko kogoś zauważy, byłam u fryzjera, ścięłam jakieś dwa trzy centymetry włosów, byłam bardzo zadowolona, miałam nie iść do fryzjera, bo nie miałam czasu, ale będąc trzy czy cztery dni temu na Malcie, e, okazało się, że fryzjer do, jest czynny do dwudziestej drugiej i o dwudziestej pierwszej pan mnie przyjął, obciął, naprawdę było bardzo fajnie, byłam w instytucie y, Kerastase, tam, który jest na drugim piętrze, trzecim piętrze, tam niedaleko, to na tym poziomie, gdzie jedzenie, na tym ostatnim piętrze na Malcie, naprawdę było bardzo, bardzo sympatycznie. Teraz przejdźmy do projektu Denko, bo miało nie trwać długo, a dwie minuty samego wstępu. Zacznijmy może od pielęgnacji e, ciała. Większość produktów, myślę, że praktycznie prawie wszystkie produkty, które, o których będę mówić, już Wam pokazywałam, ale no projekt Denko to trzeba pokazać, co się zużyło. Powiem Wam jeszcze tylko, że to wszystko trzymałam w wielkich, wypchanych dwóch siatach, więc to jest po prostu przegięcie. Zacznijmy od ciała. Jeżeli chodzi o żele pod prysznic, zużyłam kremowy żel pod prysznic Happy Moments z Biedronki. To są te żele produkowane na wzór żeli Happy, Happy Time? Chyba Happy Time z, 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 z Nivei. I tutaj mamy czterysta mililitrów produktu, to kosztuje około pięć złotych i powiem Wam, że jak uwielbiam te żele z Nivei, te żele też są świetne, są takie bardziej kremowe, może się aż tak nie pienią, ale są tanie, ładnie pachną, także bardzo, bardzo polecam. I teraz dwa żele, o których Wam mówiłam kiedyś, kilka miesięcy, chyba dwa czy trzy miesiące temu w ulubieńcach. Jest to Dove z tej serii Purely Pampering, ja tutaj mam akurat wersję niemiecką, ale to się nie ma, nie ma co, wiecie, nie ma się co stresować. I jest to kokos i jaśmin, bardzo ładnie pachnie, ja teraz używam tego migdałowego, też jest świetny. I Total żel z Original Source, po który na pewno sięgnę w wakacje, jest to żel miętowy i jest po prostu genialny on. I zarówno jeden, jak i drugi kosztuje około dziesięć złotych i bardzo je polecam i do tych wszystkich trzech żeli na pewno wrócę. Lecą do śmieci. Kolejna sprawa, em, higiena intymna. Moim ulubionym płynem do higieny intymnej jest e, żel mm, Nivea, płyn Nivea Intimate, płyn do higieny intymnej z ekstraktem z rumianku i kwasem mlekowym.
Ja takie produkty stosuję bardzo oszczędnie, uważam, że naprawdę nie ma, nie ma co przesadzać i za dużo tego produktu nie można używać. W związku z tym taka butelka, która tutaj ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów produktu, starcza mi mniej więcej na pół roku. E, I teraz stwierdziłam, że może skoro zawsze kupuję ten, kupię jakiś inny i kupiłam żel z, z Dove. Um, I naprawdę mm, nie jestem zadowolona, na pewno do tego wrócę. To jest mój ulubiony żel do higieny e, intymnej. E, teraz dwa peelingi, które zużyłam. E, był szał, zarówno na jeden, jak i drugie się skusiłam e, właśnie z racji YouTube'owego, że tak powiem, szału. E, pierwszy peeling jest to peeling Isana. E, biała czekolada i wanilia, tak on wygląda. Niby była to edycja limitowana, ale ja już go kupiłam chyba jakoś, jak już się zima kończyła, więc może jeszcze jest dostępny, nie wiem. On kosztował pięć sześć złotych, bardzo ładnie pachniał. Mm. Peelingował też w miarę okej. No, bardzo, ja byłam z niego zadowolona. Na pewno byłam bardzo, bardziej zadowolona z tego niż z tego kolejnego, który Wam zaraz pokażę. Ja miałam kiedyś z Perfekty cukrowy peeling do ciała, kokos czekolada, bodajże chyba taki był zapach, a ten jest pomarańcza i aromat wanilii. I powiem Wam tak, jeżeli um, zapach jest piękny, zarówno tego, jak i tego czekoladowego, ale o co chodzi? Pierwsza kwestia, nie mogę, nie powinnam w mieszkaniu używać peelingów. Mamy, miałam remont łazienki, mam teraz bardzo małe rurki, które odprowadzają wodę do drugiej dziurki, <laughs> że tak to nazwę. I niestety, jeżeli używam takich tłustych peelingów na bazie oliwki, jaki jest ten, to strasznie się prysznic zapycha, a no, czyszczenie rur i tam grzebanie w tych małych rurkach naprawdę nie jest przyjemne. To jest pierwsza kwestia. A druga kwestia, tutaj na pierwszym e, miejscu w składzie jest olej mineralny, który mi bardzo zapycha pory, nie tylko na twarzy, ale również na ciele. I ja stosując ten peeling co tam co, powiedzmy dwa razy w tygodniu, e, co tydzień albo co półtora tygodnia, ja tutaj na ramionach miałam takie całe zapchane pory, więc pomimo pięknego zapachu i całkiem fajnej ceny, bo on kosztuje w, w granicy dwunastu do piętnastu złotych, ta skóra jest ładnie nawilżona, ale tylko dlatego, że to jest olej mineralny, a nie jakieś olejki i niestety mnie zapycha. W każdym razie... Mm, jest fajny, ale no ja niestety po niego już więcej nie sięgnę. Um, pielęgnacji ciała, część kolejna. E, zużyłam w ciągu tych ostatnich kilku miesięcy trzy balsamy. O tym balsamie na pewno Wam mówiłam, bo jest to mój jeden z ulubionych balsamów. Jest to Nivea ujędrniający balsam do ciała z koenzymem Q dziesięć. Ja mam tą wersję do skóry normalnej. E, tutaj mamy czterysta mililitrów, on kosztuje około dwadzieścia złotych, tutaj akurat wiecie, jakaś tam promocja. E, ale bardzo fajny, lekki, ładnie nawilża. Czy ujędrnia, no to tam ja jakoś nie jestem fanką. I nie wierzę, szczerze mówiąc, w takie rzeczy. W każdym razie na pewno go kupię ponownie. Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Ma lekką konsystencję, szybko, szybko się wchał.
Nie to, że zrobiłam głupią minę, to jeszcze nie wiedziałam, co powiedzieć. Ma lekką konsystencję i szybko się wchłania. Otóż to. Bardzo, bardzo polecam. Jeżeli nie próbowałyście, bardzo polecam i ma delikatny zapach. Także to też jest, to też jest na plus. Kolejny balsam, który tym razem dostałam od Sandry, którą bardzo, bardzo pozdrawiam. Jest to ujędrniający balsam z Palmersa. Ja zawsze chciałam spróbować tych balsamów. Tutaj akurat jest z masłem shea, kolagenem, elastyną i witaminą E. On niby ma, y, y, tak, że tak powiem, tonować y, nasze, tonizować, tonować, tak. Zbierać naszą ciało, nasze ciało do kupy, może tak, zbierać naszą dupkę do kupy, że tak bym nawet bardziej ujęła. Ehm, ładnie pachnie, ale szczerze mówiąc ja żadnego działania też nie zauważyłam i on na Allegro jest do dostania, jest dosyć drogi, bo on kosztuje około dwadzieścia pięć do trzydziestu złotych, także ładny zapach, ale no szał. E, I ostatni, e, ostatni balsam, który zużyłam, jest to Garnier Body, em, wygładzające miecz, mleczko do ciała. Ja mam akurat olejek z mango i pięknie pachnie. Z tym, że no, on mojej skóry w ogóle nie nawilża. Fajne jest to, że ma bardzo lekką y, konsystencję. E, nie klei się, szybko się wchłania, jest taki delikatny, ale no mojego ciała w ogóle nie nawilża, więc ja raczej do suchej skóry nie polecałabym. Jeżeli macie skórę normalną i tylko tyle, wiecie, żeby się tam czymś posmarować, to jest ok, ale jeżeli macie suchą skórę, to po prostu nie będziecie zadowolone z nawilżenia. Jedziemy dalej. Nadal mamy pełno tutaj syfu na stole, <laughs> ale pomału, pomału już jest lepiej. Kolejna, kolejny produkt, który zużyłam, to y, żel do golenia z Joanny y, z ekstraktem z miodowego melona. Jak dla mnie to to nie pachnie ładnie ani miodem, ani melonem, no ale, ale okej. Okay. Ten żel, ja zawsze stosowałam żel z Gillette, ale on bez promocji kosztuje dziewiętnaście złotych. No jeżeli ja y, golę się bardzo często, bo tak, taki mam feeling, tak lubię, to ten żel mi szybko wychodzi i stwierdziłam, że może kupię coś, y, coś tańszego. Ten żel jest ok, ale żelu z Gillette nie pobiję. Teraz jeszcze mam taki nowy żel, wyszedł z Venus do skóry wrażliwej, taki zielony, zielony czy niebieski. Teraz też go testuję, ale i tak najlepszy jest Gillette i do Gillette jak będzie po prostu promocja, w promocji kosztuje chyba dwanaście czy trzynaście złotych, to po prostu sobie zrobię większy zapas i tyle. Ten kosztuje około dwanaście złotych bez promocji, jest ok, ale i tak jak mówię, że od żelu e, tamtego nie jest lepszy. Największy plus, że to jest polski produkt, no ale niestety. Aha, i jeszcze jedno masełko małe do ciała, które zużyłam. Jest to masło do ciała relaksujące trawa cytrynowa kokos. E, Jest to ta próbeczka, która była w Glossy Boxie kosmetyki Pat and Wrap. E, Ja do tego masła nie wrócę, bo jest po prostu moim zdaniem za drogie. Natomiast mam z tej serii, zaraz Wam pokażę, zresztą, zresztą chyba pamiętacie, że mam z tej serii ym, krem do stóp i jestem jego ogromną, ogromną fanką. Właściwie jest to balsam, ale jest naprawdę fantastyczny. Jak widzicie, już tutaj go bardzo mało zostało, ale ten produkt na pewno odkupię, yy, bo jest naprawdę warty swojej ceny. I jeszcze, a nie, Pielęgnacja ciała zakończona. dziewięć minut, czas operacyjny bardzo dobry. Szybko dwie rzeczy do włosów. Wiecie, że no jak widzicie, ja mam włosy krótkie i generalnie myję je, staram się myć co drugi dzień, ponieważ codzienne mycie moim włosom nie służy. Więc w ramach takiego odświeżenia włosów, jeżeli muszę gdzieś wyjść, a na przykład nie mam czasu na umycie włosów, stosowałam suchy szampon z Batiste o zapachu tropikalnym. Produkt fenomenalny, naprawdę fenomenalny. Gdyby mi nie oglądały młode osoby, nawet bym powiedziała, że jest, ale no jest po prostu genialny, tak wspaniale nadaje objętość, nawet jeżeli chcecie mieć dużą objętość i popsikacie go sobie na suche włosy, rozczesecie i po prostu jest objętość genialna. Włosy pięknie pachną, są odświeżone. Jedyny problem, największy problem właściwie jest taki, że niestety nie ma go w Polsce i ja go kupiłam sobie w Londynie. Teraz jakiś inny suchy szampon kupię, ale za bardzo nie wiem jaki. Jeżeli macie jakieś fajne szampony, które się u Was sprawdzają, suche szampony, to ja z chęcią poczytam. Oczywiście na temat każdego produktu i w ogóle wszystkiego, co możecie, chcecie pisać, to piszcie, ja oczywiście w komentarzach zawsze chętnie czytam. Natomiast oczywiście y, pamiętajmy, że suchy szampon nie służy do tego, żeby nie myć włosów, tylko żeby w razie awarii móc się pokazać ludziom bez tłustych kołtunów na włosach. Ale oczywiście no, normalny szampon yy, no to jest podstawa. Ja teraz skończyłam szampon z Alterry, ten na objętość z papają i bambusem. Ja lubię takie szampony delikatne, które tylko myją, nie obciążają mi włosów i taki właśnie był ten szampon, na pewno do niego kiedyś wrócę. Teraz mam szampon Johnson's Baby, e, z tego względu, że po prostu uwielbiam ten szampon, uwielbiam jego zapach, e, no i też się spisuje u mnie praktycznie wszystkie szampony, które nie są takie ciężkie, tłuste, wszystkie się sprawdzają. Ten kosztuje około ośmiu dziewięciu złotych, jest naprawdę bardzo fajny i też na długo mi starczył, bo to jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Okej. Przejdźmy do pielęgnacji y, rąk, y, no właściwie dłoni, a nie rąk. Y, używałam kiedyś kremu, kilka miesięcy temu używałam kremu z Ziai. Oczywiście tutaj te wszystkie produkty są poucinane z tego względu, że ja je ucinam, y, bo zawsze w tych zakamarkach znajdzie się jeszcze dużo produktu, a jeżeli y, ja za coś zapłaciłam, to chcę to zużyć do końca, no bo po co mam wyrzucać, jeżeli coś tam jeszcze jest. Jest to krem oliwkowy, osiemdziesiąt mililitrów, nie pamiętam ile kosztował, ale na pewno mi dużo mniej niż dziesięć złotych. Byłam z niego bardzo zadowolona i kupię go ponownie, ale w tym y, okresie, kiedy na przykład nie będę miała kasy na następny krem do rąk, o którym już Wam mówiłam, jest to krem L'Occitane z dwudziestoprocentową zawartością masła shea. Krem genialny, ja go kupiłam na lotnisku za pięć euro, on kosztuje w polskich sklepach dwadzieścia dziewięć złotych i jest dostępny tylko w tych sklepach L'Occitane, L'Occitane, właściwie nie L'Occitane, L'Occitane i na pewno w, jest, na pewno jest w Krakowie, na pewno jest w Warszawie, na pewno jest w Poznaniu, w mniejszych miastach nie ma, w Bydgoszczy na pewno, na pewno nie ma. To jest krem dla tych z Was, ja już Wam mówiłam o tym kremie, w każdym razie to jest krem dla tych z Was, którzy mają bardzo, bardzo suchą skórę.
Mają tutaj takie, wiecie, takie ranki aż między palcami. Dla mnie ten krem jest fenomenalny i starczył mi na dwa miesiące, a to jest tylko trzydzieści mililitrów, więc jest bardzo, bardzo wydajny. Jeżeli posmarujecie sobie rączki rano i wieczorem, to już w zupełności Wam wystarczy i w ciągu dnia nie trzeba ponawiać aplikacji, bo te ręce są nawilżone, także jest super. Ok. Muszę Was poinformować, że pielęgnacja twarzy, znaczy ciała i włosów jest zakończona. Przejdźmy teraz do pielęgnacji twarzy. Tutaj oczywiście bardzo, bardzo dużo produktów. E, między innymi tonik e, z Nivea, Piękno i ukojenie, tonik łagodzący, generalnie jest do skóry suchej i wrażliwej, ale ja tego toniku używam naprawdę od lat, mimo że mam cerę mieszaną. On jest dla mnie bardzo, bardzo fajny. I ja, szczerze mówiąc, nie widzę działania toniku, jak mam być szczera, a o to raczej w tym chodzi. Ja po prostu używam go, żeby ta cera była odświeżona, ewentualnie jeszcze jakieś resztki, na przykład po demakijażu jeszcze mi zostały, jeżeli czegoś nie doczyściłam dokładnie żelem podczas mycia twarzy i po to, żeby krem się lepiej wchłaniał na taką lekko mokrą cerę i to jest właśnie tyle, dlatego ja za tonik nie zamierzam płacić więcej. Dwa toniki, które są lepsze od tego, ale też dużo droższe, to jest um, Seaweed, w sensie mm, tonik z Body Shopu z algami, on jest do cery mieszanej i tłustej oraz płyn złuszczający z Clinique, ale on też ma inne działanie. W każdym razie za te dziewięć czy dziesięć złotych ten tonik jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Wiecie, że teraz mam cerę mieszaną, ale kiedyś miałam suchą i też się ten tonik sprawdzał na cerze suchej. E, dwa płyny micelarne, które zużyłam. Wiecie, że ja moim ulubionym płynem micelarnym jest płyn micelarny z Biodermo, z Biodermo. Z Biodermy, Sensibio, może <laughs> stąd to Biodermo, e, ten różowy i to jest najlepszy płyn ever, ale ja z racji tego, że chciałam Wam zrobić takie porównanie płynów droższych i tańszych oraz żeli do oczyszczenia twarzy, e, próbowałam różnych innych produktów, tańszych, droższych, wszystko będzie w tym filmiku, myślę, że filmik za kilka tygodni się pojawi, bo to będzie naprawdę duża, duża recenzja. W każdym razie na YouTube pojawiały się opinie, że tańszym um, odpowiednikiem Biodermy jest płyn z Bourjois. Ja po zużyciu całej dwustupięćdziesięciomililitrowej yy, buteleczki mogę powiedzieć, że jego jedynym plusem jest cena. On kosztuje tam chyba trzynaście czternaście złotych, więc cena naprawdę jest fajna. Wystarczył mi na półtora miesiąca, czyli mniej więcej tak jak każdy płyn micelarny, czy tam mo- może góra dwa miesiące. W każdym razie do twarzy się sprawdza fajnie, ładnie zmywa fajnie. Ale do oczu on tak mi podrażnia oczy, więc jeżeli macie skórę normalną i nie macie wrażliwych oczu, on, on może, może zdziałać cokolwiek, jakiś makijaż ym, yy, zrobić. W każdym razie na cerze delikatnej, suchej, wrażliwej, wrażliwych oczach nie polecam i niestety nie jest to tańszy odpowiednik Biodermy, moim zdaniem. Kolejny płyn, który zużyłam, to Bioderma, tym razem Sebium H dwa O, czyli płyn micelarny do skóry tłustej i mieszanej. Ja kilka razy próbowałam e, zmywać nim oczy i powiem Wam, że o dziwo mi tych oczu nie podrażnił, a dodatkowo nie wysuszał skóry pod oczami, także szok. E, Bardzo miał fajne działanie, pozytywne działanie na cerę i jak mi się skończył właśnie ten tonik e, z Nivei, on mi się skończył chyba z dwa miesiące temu, to ja właśnie w międzyczasie używałam e, tego płynu micelarnego zamiast toniku e, i powiem Wam, pory po tym płynie micelarnym wyglądały naprawdę, naprawdę dobrze.
E, kolejna sprawa, którą zużyłam, kolejny produkt, który zużyłam, to mój ukochany żel z Vichy Normaderm. To jest pojemność dwieście mililitrów, mi ten żel starcza na pięć sześć miesięcy. Jest bardzo wydajny, bardzo gęsty, pięknie się pieni, super oczyszcza. To jest mój ulubiony produkt do, do, do y, oczyszczania twarzy, to Wy o tym wiecie. Ale nie było ostatnio na niego żadnych promocji, on mi się skończył po tych chyba pięciu miesiącach czy po sześciu, już dokładnie nie pamiętam, w każdym razie na długo mi starczył. I mówię, może bym spróbowała czegoś innego, skoro chcę dla Was zrobić taki filmik, może by jednak było warto wypróbować jakiś inny produkt. I zamiast tego małego opakowania kupiłam jakieś, żeby nie skłamać, myślę, że trzy tygodnie temu to już jest maks. Kupiłam um, z tej samej serii, z której właśnie miałam ten płyn micelarny, czyli Sebium z Biodermy. Kupiłam właśnie żel oczyszczający. On skusiła mnie oczywiście promocja, trzydzieści pięć złotych za czterysta. Nie widzę, nie widzę, za pięćset mililitrów, no to mówię, cena jest genialna, ten kosztuje bez promocji trzydzieści tam pięć, coś, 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 coś porównywalnego. I przede wszystkim tak, jak ja pierwszy raz próbowałam sobie umyć twarz, to on mi się rozlał, dosłownie rozlał się gdzieś między palcami e, i e, no to są, to są jaja, on jest tak rzadki, tak niewydajny, ja go używam przez trzy tygodnie i zużyłam prawie jedną trzecią. No przecież to są jaja. E, jego jedynym plusem jest to, że w sumie ma dwa plusy, nie podrażnia cery, lecz trochę moim zdaniem ją wysusza, a druga kwestia jest taka, że ładnie po nim wyglądają pory, ale no wydajność, a jego cena standardowa to jest prawie siedemdziesiąt złotych, więc no ja na pewno wrócę, ja na pewno wrócę do tego, ale no muszę zużyć ten, jak niestety widzicie, <laughs> myślę, że z dwa miesiące już go nie będzie i pewnie w haulu Wam pokażę, że kupiłam ten produkt. W każdym razie no, no życie. Jak chciałam próbować, no to teraz mam za swoje. Jeżeli chodzi dalej o pielęgnację twarzy, zużyłam kilka kremów, o, w sumie o wszystkich już Wam mówiłam. Krem z Lierac Hydra Chrono Plus do skóry mm, odwodnionej. On ładnie bardzo nawilżał, też był w tym pierwszym opakowaniu Glossy Box, czyli chyba trzy miesiące temu, mniej więcej chyba, to było chyba marcowe pudełko, to, to było trzy miesiące temu. E, to jest e, pojemność piętnaście mililitrów, on mi starczył na miesiąc, ale używam go rano i wieczorem. E, fajny produkt, ładnie pachniał, e, delikatnie się tak rozpowiadał, miał taką bardzo ciekawą konsystencję, bo niby była bogata, ale on tak... Y, Pani mnie generalnie z balkonu obserwuje i pewnie się <laughs> zastanawia, czemu ja do siebie gadam. No ale ja już jestem przyzwyczajona, także nie ma się co stresować. W każdym razie z jednej strony miał taką bogatą konsystencję, ale bardzo ładnie się wchłaniał, także mi się spodobał. W każdym razie za całe opakowanie musimy zapłacić chyba sto coś złotych, więc ja, ja się nie skuszę, było ok, ale bez, bez, bez przesady. E, później używałam krem z Pharmaceris, też Wam już o tym mówiłam, multikojący krem do cery tłustej z S P F piętnaście. Ten produkt ma trzydzieści mililitrów, kosztował, nie pamiętam, wydaje mi się, że około trzydziestu kilku złotych. Był fajny, może do niego kiedyś wrócę. Ym, on nie do cery tłustej, ale miał bardzo ciekawą konsystencję. E, niby rzadką, ale super nawilżał, także to mi się podobało. Skończy, skończył się bardzo szybko, bo chyba po trzech tygodniach, cztery, czterech tygodniach może. Także no wszystko fajnie, ale na pewno na plus trzeba zauważyć, że świetny dozownik, który pięknie dozuje produkt i dodatkowo nie musimy tam paluchów wkładać do kremu, więc jest to super.
E, później, wydaje mi się, że to jakoś tak mniej więcej było, że w jakiejś, e, w katalogu chyba Sephory dostałam próbkę kremu z Chanel Hydra Beauty. Tak on wyglądał e, i ja mówię, świetny produkt i już nawet się nagrzałam, mówię, kupię go sobie w Sephorze, jak była jakaś tam minus dwadzieścia procent, czy minus, czy coś takiego. E, I ja mówię, kupię sobie ten krem. Po czym poszłam do Sephory, okazało się, że on kosztuje trzysta złotych i mówię, o nie, przeginka. Ale jak jechałam do Paryża, to mówię yy, na... Do Paryża? Czy do Londynu? Do Paryża. Jak jechałam do Paryża yy, na warsztaty, to mówię, zobaczę, yy, ile ten krem kosztuje na lotnisku. I patrzę, a na lotnisku on kosztuje yy, czterdzieści jeden euro, yy, więc stwierdziłam, że to naprawdę jest dobra cena, praktycznie połowa ceny, za którą musiałabym go, którą musiałabym wydać na zakupach w Sephorze, więc zdecydowałam się na ten krem. Niestety ten krem już się skończył, teraz używam innego kremu, w każdym razie on mi starczył na siedem tygodni. Czy mało to, czy dużo? Używałam go dwa razy dziennie, siedem tygodni, no nie, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby co siedem tygodni wydawać trzysta złotych na krem. W każdym razie bardzo, bardzo dobry krem, ładnie nawilżał, to jest ta wersja kremowa, bo do cery tłustej jest jeszcze wersja krem żel, ale szczerze mówiąc konsystencja krem żel jakoś do mnie nie przemawia. Jeżeli będę gdzieś lecieć kiedyś, albo ktoś będzie leciał, to y, poproszę o, dam komuś po prostu pieniądze na zakup tego kremu. W każdym razie za trzysta złotych w Sephorze go nie kupię, po prostu to jest za dużo kasy. E, Okej, krem pod oczy, który zużyłam, to już Wam go też dawno pokazywałam. A A Eco, krem pod oczy i na powieki, ja już go zużyłam chyba z dwa miesiące temu, jak nie, jak nie, daw, jak nie wcześniej. E, ja byłam z niego bardzo zadowolona, znajdziecie go w Super-Pharm za około dwadzieścia siedem złotych. Ja byłam z niego bardzo, bardzo zadowolona. Nadaje się do cery wrażliwej idealnie, ładnie nawilża, łagodzi, byłam z niego bardzo zadowolona. Teraz może pamiętacie, używam już od kilku tygodni kremu z Eucerin. Hia, Hiala i... <laughs> Hial Urea z kwasem hialuronowym. Jestem z niego super, super zadowolona, ale ten kosztował, ten był, mojejku, przepraszam. No. Ten kosztował dużo, dużo więcej od tego, więc jeżeli chcecie jakąś tańszą, tańszy odpowiednik tego produktu, to ten z A A Eco był naprawdę bardzo, bardzo fajny. Krem, który zużyłam, krem z filtrem, to oczywiście e, Neutrogena Ultra Sheer. Ja w ostatnich ulubieńcach mówiłam Wam o kremie z Biodermy, który bardzo, który naprawdę mnie zachwycił, z którego jestem bardzo zadowolona. Ale ten, ten jest genialny, jeżeli będę miała okazję go za granicą kiedyś kupić, e, jeżeli w końcu polecę do Stanów, na co na razie się nie zapowiada, e, to na pewno przywiozę taki zapach, że po prostu cała od stóp do głowy się będę z nim smarować, ale y, on moim zdaniem jest genialny. W każdym razie Bioderma, którą Wam pokazywałam w ulubieńcach, daje radę i z tego kremu jestem również bardzo, bardzo zadowolona. Kolejny produkt, który zużyłam, to jak, jak praktycznie w, każdy, w każdym denku, są to kapsułki z olejkiem Rival de Loop. Ja mam to w wersji anti-aging, z tego względu, że ta ma bardzo przyjazny skład, nie ma tutaj żadnych um, nie, nieładnych, że tak powiem, Latające kapsułki z Rivaldylu, <laughs> powinnam powiedzieć. Nie ma tutaj żadnych niefajnych składników, są praktycznie same, same olejki, wiadomo, jakieś tam konserwanty muszą dodać, ale y, ta wersja niebieska mnie zapycha, bo tam jest podłoże, że tak powiem, silikonowe. W każdym razie te kapsułki bardzo polecam. Ja je stosuję regularnie przez tydzień, w, raz w miesiącu. Myślę, że to tak, tak, y, tak wychodzi. Ym, teraz może trochę rzadziej, ale w mojej pielęgnacji zimowej to jest naprawdę podstawa. Ok, lecimy dalej. Zużyłam trzy maseczki y, nawilżające. Oczywiście maseczka z Ziai, maska nawilżająca z glinką zieloną do skóry, do skóry suchej i normalnej. To są moje ulubione maseczki, już Wam tyle razy mówiłam, że nie ma co się rozgadywać. Druga maseczka to próbka, która była dostępna, dostępna w Glossy Boxie e, z marki, e, która była do tej pory niedostępna w Polsce, teraz już jest. Jest to Dermalogica i to była Multivitamin Power Recovery Mask. Generalnie maska, która ma robić wszystko i nic. U mnie ona się w ogóle nie sprawdzała. Ja nie widziałam żadnej różnicy po jej użyciu, więc na pewno ona kosztuje ponad sto złotych, więc na pewno ja nie kupię jej. I ostatnia maseczka, którą zużyłam, to The Body Shop, maska z miodem i płatkami owsianymi. Tak ona wygląda, tę maseczkę używałam bardzo często, ja myślę, że nawet dwa razy w tygodniu przez ostatnie pół roku, więc te sto mililitrów to yy, naprawdę, naprawdę było dużo, ona kosztowała czterdzieści pięć złotych i powiem Wam tak, ona jest yy, przeznaczona do skóry normalnej i suchej. Jeżeli macie skórę normalną bo, lub wrażliwą, broń Boże, nie sięgajcie po tą maskę, z tego względu, że ja, jak ją nakładałam, przez kilka y, pierwszych razy zapomniałam się, nałożyłam ją na całą twarz, po czym policzki tutaj w tej strefie, tej takiej przy oczach, miałam tak podrażnione, a nie nakładałam jej bezpośrednio pod oczy, tylko tutaj, e, i miałam strasznie podrażnione, czerwone, piekły mnie dosłownie, miałam placki, więc mówię, broń Boże, broń Boże, nie w okolice y, oczu, czy tutaj y, skóry na policzkach, w każdym razie nakładałam na strefę T. E, sprawdza się, to tak szczerze, no bez szału, bez szału. Jak na maseczkę za czterdzieści pięć złotych nie polecam, ładnie pachnie, bardzo fajnie wygląda, ale to raczej, to raczej nie o to chodzi. No i co? Już powiem Wam, że zbliżamy się do końca, także naprawdę już jest sukces. dwadzieścia cztery minuty. <laughs> Ciekawe w ogóle, kto to obejrzy. Jeżeli dotrwaliście do dwudziestej czwartej minuty, to napiszcie, będę bardzo wdzięczna, zobaczę, ile osób dotrwało. Mam nadzieję, że trochę Was będzie. W ostatnim czasie zużyłam yy, w sumie trzy albo cztery pasty, w każdym razie dwie były takie i dwie były takie, czyli cztery, ale no to bez sensu trzymać podwójne opakowania. E, Pierwsza pasta to Blend-a-med Pro Expert, to jest właściwie wszystko w jednym, więc generalnie niektórzy mówią, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Może tak jest, w każdym razie ta pasta się sprawdza, ma delikatny, ładny zapach, ładnie ym, myje zęby. A na takie wyjazdy, y, które ostatnio, w ostatnim czasie dość często się u mnie, że tak powiem, zdarzały, y, miałam dwie takie próbeczki, które dostałam od dentystki. To jest taka zwykła Colgate Total, opakowanie ma dziewiętnaście mililitrów, więc idealny na kilkudniowy wyjazd. I takie cztery pasty, no dwie, dwie, dwie razy dwie, że tak powiem, zużyłam. I teraz powiem Wam, że y, już zbliżamy się, już prawie finiszujemy.
Lepiej późno niż wcale, po dwudziestu pięciu minutach to i tak nie najgorszy wynik. Zużyłam balsam do ust Tisane. Właściwie jest to pomadka, nie balsam. Ten w słoiczku mam i bardzo, bardzo go lubię używać. E, tak wygląda ta wersja w sztyfcie. E, co mogę powiedzieć? Bardzo fajne jest to, że możemy, nie, nie wiem, jesteśmy w mieście, w szkole, w pracy, możemy wyciągnąć i posmarować sobie usta, nie musimy tam grzebać brudnymi paluchami, ani nie musimy iść do łazienki, żeby specjalnie e, te ręce oczyścić, żeby móc to nałożyć. To jest fajnie. Natomiast nie nawilża i nie odżywia aż tak spektakularnie jak ta wersja w słoiczku. W każdym razie ja byłam zadowolona, polecam i kiedyś może ją kupię. Z tym, że teraz... Przepraszam bardzo, no ale niestety uroki mieszkania w bloku. Wczoraj dzieciaki latały chyba do dwudziestej trzeciej, darły się po prostu jak opętane. Także yy, pytałyście się mnie ostatnio, czy się zaręczyłam i czy jestem w ciąży. Nie, nie, nie. <laughs> Dzieci! Nie, nie, nie. Przez najbliższe dziesięć lat. Nie. Okej, wracając. Wszystko mi wypada, już jest spoko. Wracając do tego balsamu yy, w sztyfcie. On jest fajny, ale on niestety jest dosyć drogi. On kosztuje około dziesięć do dwunastu złotych, więc no tak trochę na dużo. Yy, I tak samo fajnie, a może nawet ciut lepiej sprawdza się dla mnie ta pomadka Nivea, oliwka i cytryna, więc jest o połowę tańsza, więc ja do, do niej na pewno będę wracać. E, jeżeli chodzi o makijaż, udało mi się zużyć dwa produkty przez cztery miesiące. Nie wróży to dobrze, <laughs> ale lepszy rydz niż nic. Zużyłam maskarę, którą y, kupiłam w gazecie, jak byłam w Londynie. Kupiłam y, Glamour i tam właśnie dodatkiem była maskara z Clinique High Impact Mascara. Jest to y, połowa takiej standardowej pojemności. Tutaj jest trzy i pół mililitra produktu. Fajna maskara, y, ładnie rozczesywała rzęsy, ale no wiecie, że ja nie jestem fanką jakichś takich super drogich maskar. Już naprawdę maksymalną ceną, którą mogę wydać, to jest te czterdzieści złotych w promocji na tego Max Factor. Efekt yy, Clinique na moich oczach nie jest taki spektakularny, więc ja na pewno póki co będę wierna tej max, maskarze False Lash Effect z Max Factor. E, I ostatnia rzecz, którą zużyłam, była to pomadka, którą na pewno pamiętacie, sto osiemdziesiąt Vintage Pink z Rimmela oczywiście. E, ja ją używam przez całą zimę i przez całą jesień. E, póki co nie odkupię jej, bo to jest taki kolor różowo, bym powiedziała, fioletowy. Ja bardzo ten kolor lubię, ale nie na lato, jeżeli będzie jesień. Znaczy, no na pewno będzie jesień, a co roku jest jesień. W każdym razie, jeżeli yy, nadejdzie ta pora jesienna, na pewno ją odkupię. Teraz jakoś nie czuję, nie czuję potrzeby, ale jestem z niej bardzo zadowolona. To już moje drugie opakowanie, trzecie na pewno, na pewno za kilka miesięcy kupię. I dzięki, yy, chciałam powiedzieć dzięki Bogu, ale nie jestem fanką nadużywania yy, takich sformułowań, więc super, że w końcu dostaliśmy do końca. Gratuluję wszystkim tym, którym udało się przez dwadzieścia minut, yy, dwadzieścia osiem minut ze mną wytrzymać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jestem yy, bardzo ciekawa Waszych yy, opinii yy, na temat tych produktów, które zużyłam. Może macie coś fajnego do polecenia, może chcecie, żebym coś wypróbowała, żeby Wam powiedzieć, jak działa. Jestem otwarta na sugestie. Yy, tym razem dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!